Minęły 3 miesiące od inwazji Rosji na Ukrainę. W tym czasie siły rosyjskie spustoszyły dużą część naszego kraju, zabijając tysiące osób i zmuszając do ucieczki miliony. Rosjanie prowadzą intensywny ostrzał na całej linii frontu, ale walka ciągle trwa. Ukraina przy wsparciu całego świata walczy o swoją wolność i suwerenność. Eugeniusz Sało, witam i zapraszam na Studio Lwów. Wojna na Ukrainie, nasz raport z obrony kraju. Relacje z wojny, dzieci w ostrzeliwanych miejscowościach. A w cyklu z miasta lwów i pagórków opowiemy o lwach na cmentarzu Orląt. Już 97. dzień Ukraina broni się przed najeźdźcą. Najcięższe walki są w Donbasie. Na ulicach Siewierodoniecka w obwodzie ługańskim trwa wymiana ognia obrońców z okupantem. Miasto jest ostatnim dużym bastionem ukraińskiej armii w tym rejonie. Natomiast na południu wojska ukraińskie przechodzą do ofensywy w obwodzie chersońskim, odsuwając Rosjan od Mykołajiwki. Rosjanie ostrzelali samochód jadący po ludzi, którzy chcieli ewakuować się z obwodu ługańskiego. Zginął francuski dziennikarz telewizyjny robiący materiał o tej ucieczce z koszmaru. Ze względu na intensywne ostrzały ewakuacja cywilów została na razie wstrzymana. Rosyjskie pociski rakietowe uszkodziły ponad 50 domów w obwodzie zaporoskim. Cały czas są ostrzeliwane obwody doniecki, ługański, charkowski i mikołajowski. Unijni przywódcy osiągnęli porozumienie w sprawie embarga na import rosyjskiej ropy naftowej. Uzgodnili także odcięcie od systemu SWIFT największego rosyjskiego banku, Sbierbanku, zakaz nadawania dla 3 kolejnych rosyjskich nadawców państwowych oraz objęcie sankcjami osób odpowiedzialnych za zbrodnie wojenne na Ukrainie.
The leaders were able to agree
Bardzo się cieszę, że przywódcom udało się uzgodnić szósty pakiet sankcji przeciwko Rosji w związku z jej agresją na Ukrainę. To bardzo ważne. Dzięki temu Rada Europejska powinna być w stanie do końca roku sfinalizować zakaz prawie 90% importu rosyjskiej ropy.
Polska jako jedna z pierwszych zapowiedziała, że do końca tego roku zrezygnuje z zakupów rosyjskiej ropy. Przekonywała też inne kraje do podjęcia podobnych kroków.
Wbrew pesymistycznym zapowiedziom i wbrew sceptykom nasza dyplomacja i dyplomacja Komisji Europejskiej i kilku innych krajów zadziałała skutecznie. Na nas ciążył szczególny obowiązek przekonania naszych partnerów z Grupy Wyszehradzkiej, Republiki Czeskiej, Republiki Słowackiej i Węgier. I mogę powiedzieć, że udało się to zrobić.
Wcześniej o jedność Europy apelował do zgromadzonych w Brukseli przywódców prezydent Wołodymyr Zełenski.
Europa musi pokazać siłę, bo Rosja rozumie tylko argumenty siły. Nadszedł już czas, aby nie być osobno, nie być indywidualnymi bytami, ale być całością. Ukraina na własnym przykładzie pokazała, dlaczego to jest ważne. W naszym kraju od 24 lutego jest ogólnonarodowe zjednoczenie. Wszyscy mają jeden cel – obronę państwa.
Zgromadzenie Parlamentarne NATO obradujące od piątku w Wilnie jednogłośnie przyjęło deklarację wzywającą do zaostrzenia sankcji wobec Rosji i zwiększenia dostaw broni na Ukrainę. Napadnięty kraj od Polski otrzymał 18 sztuk nowoczesnych samobieżnych armatohaubic Krab. Polskie wojsko przeszkoliło do ich obsługi 100 ukraińskich artylerzystów.
Wspieramy Ukraińców, podziwiamy ich odwagę, ich męstwo, obronę swojego terytorium, swojej niepodległości.
Marsz Wdzięczności dla Polaków, Przyjaciela Dziękujemy, przeszedł traktem królewskim na Plac Zamkowy w Warszawie. W ten sposób mieszkańcy Ukrainy, którzy przyjechali do Polski po rosyjskiej agresji, dziękowali za gościnę i pomoc. Organizatorem imprezy była ambasada Ukrainy w Polsce. Zamiast placu zabaw mogiły sąsiadów i fragmenty pocisków, zamiast bajek na dobranoc kolejne alarmy przeciwrakietowe, a zamiast spaceru ulubionymi alejkami w parku ciemne i wilgotne piwnice. Tak minie Dzień Dziecka w najbardziej ostrzeliwanych miejscowościach na Ukrainie. W przeddzień tego międzynarodowego święta ukraińskie dzieci życzą sobie tylko jednego – pokoju.
Zginęły moje dwa psy, babcia Hala i moje ukochane miasto. Tak wojnę opisywał w swoim pamiętniku ośmiolatek, który razem z rodziną ukrywał się w bombardowanym Mariupolu. Chłopczyk został ranny. Niestety teraz los jego rodziny nie jest znany. Podobne chwile przeżywają tysiące ukraińskich dzieci. To najmłodsze ofiary rosyjskiej agresji, które codziennie żyją w strachu, słysząc odgłosy nalotów i spadających bomb. Straciły poczucie bezpieczeństwa we własnych domach.
Ja jeszcze pamiętam z czasów Doniecka po 14 roku. Wtedy miałem okazję tam jeździć z pomocą do Doniecka, do Ługańska. I pamiętam chłopczyka gdzieś koło 7, chyba 7 lat miał wtedy. I po takim obstrzale, po bombardowaniu przestał rozmawiać i na ile mi wiadomo, po dzień dzisiejszy nie powrócił do stanu zdrowia sprzed bombardowania, a więc nie rozmawia po dzień dzisiejszy. Jakaś tam w psychice blokada nastąpiła.
ONZ szacuje, że z własnych domów musiało uciekać ponad 60% ukraińskich dzieci. Choć znalazły schronienie na zachodzie kraju lub za granicą, wojenna trauma ich nie opuszcza. Wciąż nie czują się bezpiecznie.
Dzieci już są inne oczywiście, to nie są na przykład te dzieciaki, które się uśmiechały z radością, na przykład mówiły o swoich osiągnięciach, teraz zrobili się bardzo takie, nie wiem, poważne, czy jak powiedzieć, no bardzo rzadko się uśmiechają i to mnie na przykład najbardziej boli.
Aby w tych strasznych wojennych czasach, choć na chwilę przywrócić najmłodszym uśmiech i radość beztroskiej zabawy, we Lwowie obok miasteczka kontenerowego dla uchodźców powstał punkt UNICEF dla dzieci.
Naszym głównym zadaniem jest socjalizacja dzieci, które zmuszono do opuszczenia domów. Mamy tu strefę gier i zabaw dla dzieci w różnym wieku. Organizujemy zajęcia szkoleniowe, rozwijające i komunikacyjne. To pomaga w rozładowaniu stresów i zdystansowaniu się do tych przeżyć i problemów, z którymi się zetknęły.
W ciągu 3 miesięcy rosyjskiej inwazji na Ukrainie ucierpiało już ponad 700 dzieci, 242 zginęło, a ponad 450 zostało rannych.
Polska Szkoła nr 24 we Lwowie już od 30 lat nosi imię Marii Konopnickiej. Jubileusz połączono ze 180. rocznicą urodzin wybitnej polskiej poetki, pisarki i publicystki, autorki licznych nowel i utworów dla dzieci.
Ze względu na wojnę planowana uroczysta gala z okazji jubileuszu nadania szkole imienia Marii Konopnickiej nie mogła odbyć się z takim rozmachem, jak planowano. Ale grono pedagogiczne, uczniowie i absolwenci szkoły przygotowali konferencję na żywo i online poświęconą placówce i jej patronce. Uczniowie zaprezentowali twórczość Marii Konopnickiej, były występy recytatorskie i wokalne.
Gdzie pod jasnym naszym niebem kłosy brzęczą.
Popularyzację twórczej spuścizny naszej patronki, popularyzacja poezji Marii Konopnickiej to jest wielkie zadanie dla nas, szczególnie w czasach tak trudnych dla wszystkich mieszkających w Ukrainie.
Szkoła, wcześniej nosząca imię Wandy Wasilewskiej, zmieniła patronkę niecały rok po odzyskaniu przez Ukrainę niepodległości. Był to czas nadziei i zmian, które ogarnęły także Polaków mieszkających we Lwowie.
Była inicjatywa od szkoły, myśmy sobie tak jakby zażyczyli, ale to były te czasy, kiedy absolutnie wszystko sprzyjało temu, żeby właśnie tą tożsamość narodową trochę ukrzepić.
Szkoła nr 24 imienia Marii Konopnickiej jest jedną z dwóch placówek edukacyjnych we Lwowie z polskim językiem nauczania. Na lekcje przychodzi tam ponad 250 uczniów. Dla wielu to dużo więcej niż tylko szkoła, to rodzina łącząca pokolenia lwowskich Polaków.
U nas w porównaniu z tymi zwykłymi szkołami, u nas szkoła jest bardzo mała, ale dzięki temu też wydaje mi się, że tu jest bardziej jakaś taka ciepła, rodzinna atmosfera aniż w innych szkołach.
Bardzo podoba mi się ta szkoła, przede wszystkim ludzie, którzy mnie otaczali przez te 11 lat. Jeszcze jestem bardzo wdzięczny nauczycielom, którzy nauczyli mnie wszystkiego, pokazali cały nowy świat.
Twórczość Marii Konopnickiej, autorki tekstu Roty, często towarzyszy uczniom na różnych szkolnych akademiach. Maria Konopnicka urodziła się 23 maja 1842 roku w Suwałkach. Zmarła we Lwowie w 1910 roku i została pochowana na cmentarzu Łyczakowskim w Panteonie Wielkich Lwowian.
W dniu wizyty w Kijowie prezydenta Polski Andrzeja Dudy prezydent Wołodymyr Zełenski podpisał dekret ustanawiający nową nagrodę państwową dla miasta ratownika.
Pierwszym wyróżnionym jest Rzeszów. Od początku wojny jego mieszkańcy aktywnie włączyli się w pomoc uchodźcom z Ukrainy. Miasto stało się również tymczasowym domem dla wielu matek z dziećmi. Sprawdziliśmy, jak obchodzono polsko-ukraiński Dzień Matki w jednej z rzeszowskich szkół.
Ty się dla nas liczysz, mamo.
Z okazji Dnia Matki ze sceny zabrzmiały wiersze i piosenki po polsku i po ukraińsku w wykonaniu uczniów Szkoły Podstawowej nr 5 w Rzeszowie. Było to szczególne święto dla uchodźców z Ukrainy, którzy w Polsce znaleźli schronienie.
Сьогодні був концерт.
Mieliśmy koncert, śpiewałam piosenki Ukraino, Matko moja i Moja Matko, ja wiem.
Ми мали розказувати.
Recytowaliśmy wiersze, śpiewaliśmy piosenki. Chcę bardzo podziękować wszystkim nauczycielom, a szczególnie pani Basi. Przez ten czas nauczyłem się trochę rozmawiać po polsku. Mam kolegów w klasie, z którymi się bawimy. Świętowano nie tylko Dzień Matki, ale także Dzień Ojca i Dzień Rodziny. Te artystyczne występy dzieci miały być wyrazem miłości i wdzięczności wszystkim rodzicom.
To było bardzo wzruszające święto. Dzieci występowały po polsku i ukraińsku. Wszyscy razem, jak przyjaciele. W czasie piosenek puszczano zdjęcia ukraińskich miast, z których te dzieci pochodzą. Dziękuję całej dyrekcji szkoły za tak miłe przyjęcie naszych dzieci.
Niesamowite wrażenia. W pewnym momencie łzy same cisnęły się do oczu. Niesamowite jest to, że w tym dniu nie było dzieci polskich, nie było dzieci ukraińskich, były po prostu dzieci i ich rodzice.
To też takie podziękowanie dla nauczycieli, bo to nie jest tylko praca dzisiaj, co widzimy na scenie, ale i na lekcji, prawda, że te dzieci są dalej w swoim języku, mogą mówić, mogą występować, ale też uczą się naszego języka.
Od marca tego roku do szkoły podstawowej nr 5 w Rzeszowie uczęszcza 26 ukraińskich uczniów. Głównie są to dzieci z centralnej i wschodniej Ukrainy.
Dają sobie radę. No mają troszeczkę problemu z językiem polskim, ale nie ma im się co dziwić, bo to jest dla nich trudne. Dlatego właśnie panie tłumaczki na lekcjach, które pomagają, tłumaczą zadania, tłumaczą sprawdziany, pomagają pisać w języku polskim.
Dzieci wierzą, że wojna wkrótce się skończy i kolejny rok szkolny rozpoczną już w swoich szkołach na Ukrainie, a z Rzeszowa pozostaną przyjaźnie i miłe wspomnienia. W zeszłym tygodniu w programie mówiliśmy, że po 7 latach lwy na cmentarzu Orląt zostały odsłonięte. Dziś ponownie wybierzemy się na tę wojskową nekropolię. Anna Gordiewska przybliży nam historię posągów tak ważnych dla polskiej historii.
Witam Państwa w miejscu szczególnym dla każdego Polaka, na cmentarzu Orląt Lwowskich, który został zaprojektowany po zakończeniu polsko-bolszewickiej wojny w 1921 roku przez Rudolfa Indrucha. Właśnie tutaj się wchodziło kiedyś na cmentarz, w górę prowadziły schody, częściowo zachowane. I dziś ponownie witają nas posągi lwów tułaczy. Patrzę na nie i nie wierzę, że nareszcie doczekaliśmy się.
Pomnik Chwały i Lwy odsłonięto 11 listopada 1934 roku. Na tarczy jednego z lwów był napis: Zawsze wierny, drugiego Tobie Polsko. W 1971 roku sowieckie czołgi i spychacze zniszczyły kolumnadę pomnika chwały i sporą część grobów. Rzeźby lwów cudem ocalały. Napisy zostały wytarte, a lwy przyniesiono. Miały upiększać miasto. Jeden z posągów stanął przy wjeździe do Lwowa od strony Winnik, a drugi kilka razy zmieniał miejsce, aż wylądował przy ulicy Kulparkowskiej. Dopiero 7 lat temu dzięki Fundacji Dziedzictwa Kulturowego, a także Towarzystwa Opieki nad Grobami Wojskowymi lwy tułaczy wróciły na swoje miejsce. Niestety wciąż toczyła się o nie bitwa. Rada Obwodowa we Lwowie zażądała, by rzeźby zostały usunięte, uznając je za symbol polskiej okupacji Lwowa. Zasłonięto więc je płytami paździerzowymi. Odbudowa samej nekropolii rozpoczęła się jeszcze w 1989 roku i po długich staraniach i wielu dyskusjach już w czasach niezależnej Ukrainy cmentarz został w końcu otwarty w 2005 roku. Swój wygląd cmentarz Orląt Lwowskich zawdzięcza stronie polskiej oraz miejscowym Polakom. Pamiętam ten dzień, kiedy otwierano ten cmentarz. Dla nas Polaków, którzy pozostali we Lwowie, było to bardzo ważne wydarzenie. Jest to miejsce również szczególne dla każdego Polaka. Przed wojną były tu tłumy turystów. Odsłonięte posągi lwów tułaczy wymagają renowacji. Niestety teraz trwa wojna, ale władze miasta zapowiedziały, że lwy będą odnowione. Chęć otoczenia posągów opieką konserwatorską wyraziło też Polskie Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Kiedy ja, rodowita lwowianka, opowiadam Państwu o tym wyjątkowym miejscu i patrzę na lwy już odsłonięte, to jestem pewna, że 20 maja 2022 roku to będzie data, która zapisze się jako ważna karta polsko-ukraińskich stosunków, a Lwów i wszystkie jego lwy znowu zobaczą tłumy turystów. Jeszcze tylko wygramy tę wojnę. Do zobaczenia.
To kolejny dzień, który przybliża nas do zwycięstwa. Mimo zmęczenia i trudności, Ukraina nadal dzielnie walczy i nie poddaje się, bo to walka o wolność i niepodległość. Z wiarą w nasze zwycięstwo żegnam się z Państwem. Do zobaczenia.